Siemanko, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, po mojej lewej i prawej stronie znajdują się różne podzespoły i dzisiaj będziemy składać mój wymarzony komputer za 2500 zł. Także ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Zaczynając od płyty głównej, mamy tutaj MSI B450M Tomahawk. Jest to płyta główna na chipset AM4 oparta o chipset B450 i wybrałem ją ze względu na to, że była w dobrej cenie, czyli około 250 zł i ze względu na to, że mam obudowę ATX i płyta również jest na ATX-ie. Także zamontujmy na niej procesor. Procesorem, który sobie zamontujemy na tej płycie głównej, jest AMD Ryzen 5 1600X. Jest to taki procesor na poziomie Ryzena 5 2600 i wybrałem go ze względu na cenę, czyli 8 dyszek i bez problemu go podkręcę na te 4,1, 4,2 GHz i będzie on prawie jak Ryzen 5 3600. A przypominam, że kosztował on tylko 8 dyszek. Także trójkącik na procesorze, trójkącik na płycie głównej i siedzi. Dyskiem, który tutaj zamontuję, jest dysk M2 NVMe 256 GB. Niestety już producenta nie pamiętam, ale mamy tutaj taki elegancki radiatorek, żeby dysk się nam nie przegrzewał. Więc też odkręcamy śrubkę i montujemy. Pamięcią RAM, która się tutaj znajdzie, są dwie kostki od G-Skilla, każda po 8 GB i o taktowaniu 3200 MHz. Na spokojnie nam to wystarczy do gierek. Do montażu trzeba by dokupić kolejne 16, ale to w przyszłości, bo budżet 2,5 tysiąca taki ostateczny, nie do przekroczenia, więc starczyło nam tylko na 16 giga. Na kostkach będą takie radiatorki Coolmoona, które Wam kiedyś pokazywałem w odcinku o gadżetach z Ali. Niestety muszę zerwać z nich plomby, więc chyba stracę gwarancję, no ale trudno. Ramy kosztowały 120 zł, więc jakoś to przeżyję. Jak widzicie, ramy prezentują się całkiem elegancko i teraz osadzamy je w drugim i czwartym banku na naszej płycie. Zapadki już mamy odciągnięte. Wsadzamy kostkę. Ciach jeden, ciach drugi. Obudową, w której zamknę wszystkie podzespoły, jest jakiś Segotep Akwarium z Allegro za bodajże 270 zł. Nie pamiętam dokładnie modelu. Jak będzie ktoś chciał, to Wam mogę wrzucić link w komentarzu. I co? Obudowa przychodzi do nas z jednym takim chińskim wentylatorem, także są tutaj już trzy, zainstalowałem wcześniej wentylatory ARGB, takie a la Lian Li z AliExpress i na dole będą dodatkowe trzy wyciągające, w sensie jak ten wentylator się kręci i dmucha do tyłu, to tamte są jakby reverse, że one będzie się normalnie kręcić, będzie zamontowany normalnie, a będzie dmuchał powietrzem do góry. Także montujemy teraz w obudowie zasilacz, a zasilaczem tym będzie Thermaltake 530 W. Zerwałem z niego naklejkę, bo bałem się, że będzie widać od góry. Odkleiłem ją. Jest to 530 W, zasilacz modularny, certyfikat 80 plus brąz, jeśli dobrze kojarzę. Także co, montujemy. Zasilacz mamy już zamontowany w obudowie, także teraz zamontuję w niej płytę główną.
Wentylatory zamontowane, kabelki tutaj mniej więcej jako tako ogarnięte, a jak już przy kabelkach jesteśmy, zamontuję teraz takie przedłużki do kabli z AliExpress, zestaw, tutaj jest ich raz, dwa, trzy, cztery. Dwie do karty, do procka i do płyty głównej. Zapłaciłem za nie 50 zł. Nie są one niezbędne, ale ja montuję, bo podniosą na pewno estetykę tego komputerka. Kabelki są już zamontowane, przynajmniej do płyty i do procesora, także teraz zabiorę się za montaż chłodzenia IO. Przecieramy procka izopropanolem, chłodzenie i 4. Ale się usyfiłem pastą. Jak widzicie, kompik jest już złożony, kabelki wpięte, mniej więcej ogarnięte i przyszła pora teraz na ostatni podzespół, czyli naszą kartę graficzną. Do tego zestawu trafi biały Gigabyte RTX 3060 Ti, 8 GB VRAMu, więc ja ją montuję, podpinam i zapraszam Was na testy komputera w grach. Ale zanim przejdziemy do testów w grach, to zapraszam Was na prezentację komputera. Skoro już widzieliście, jak komputer się prezentuje, to teraz bez przedłużania zapraszam Was na testy w grach.
Zacznijmy klasycznie od CS2. Tutaj na ustawieniach niskich komputer osiąga około 200 klatek na sekundę. Fortnite na DirectX 12 w ustawieniach wysokich osiąga średnio około 100 ramek obrazu na sekundę. Zmieniając DX na tryb wydajności i ustawienia na niskie, możemy liczyć na przyrost około 50 fps. Następną grą, którą przetestowałem, jest Cyberpunk 2077. Na ustawieniach Steam Deck uzyskujemy średnio okolice 130 klatek na sekundę. Na ustawieniach Ultra z włączonym ray tracingiem udało mi się uzyskać około 40-50 klatek na sekundę średnio. Są to raczej konsolowe doznania z gry, ale grafika wygląda przy tym idealnie. Przetestowałem również Wiedźmina 3. Na ustawieniach Steam Deck mogliśmy podziwiać Geralta w około 140 fps-ach.
Na ustawieniach ultra z ray tracingiem klatki spadły do 30, ale gra była grywalna, przy czym wyglądała bardzo dobrze. Idealnymi ustawieniami okazały się wysokie. Średni wynik wyniósł około 100 ramek na sekundę, przy czym gra wyglądała całkiem nieźle. Do testu dorzuciłem jeszcze GTA 5. Na średnich ustawieniach jeżdżąc autem uzyskiwałem średnio 100 FPS-ów. Natomiast po przesunięciu wszystkich suwaków na bardzo wysokie lub ultra, gra utrzymywała okolice 80-90 klatek na sekundę. Na koniec zostawiłem dwa benchmarki syntetyczne. Fire Strike komputer osiągnął wynik prawie 22 tysięcy punktów. Natomiast w TimeSpy trochę ponad 10 200 punktów. Widać tutaj całkiem sporą dysproporcję pomiędzy kartą graficzną a procesorem, ale za miesiąc czy dwa wrzucę tutaj Ryzena 5 5600 i powinno się to wyrównać. Na moment zamawiania kompa chciałem na niego wydać równe 2,5 tysiąca i miał on być najpiękniejszy w tej cenie. Dlatego postawiłem na trochę słabszy procesor, ale lepszy wygląd.
Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, subika oraz komentarza dla zasięgu. Możesz wbić na mój serwer Discord, Instagrama oraz zostawić obserwację na TikToku, bo cały proces składania tego kompa był transmitowany na żywo. Także do zobaczenia w przyszłym tygodniu i co? Siemano.